Siemaneczko, z tej strony Poszukiwacz Rzeczy Historycznych. Na wstępie chciałbym was przeprosić, że od 2 tygodni się materiały nie pojawiały na moim kanale, ale zbytnio czasu nie miałem nagrywać. A dzisiaj jestem na opuszczonej masarni w Grudziądzu. Tam za mną się znajduje masarnia, którą dzisiaj będziemy urbexować. A pierw chciałem wam pokazać taki oto długi komin. Więc co? Zaczynamy powoli urbex. Najpierw komin, potem masarnia. Do zobaczyska. A więc jak widzicie, warunki pogodowe mamy tak zwanie do 4 liter. Dlatego będę mówił głośno, bo wieje wiatr i pada śnieg. Jak tu widzicie, jest oto taki długi komin, który się ciągnie aż do samej góry. On pewnie był przeznaczony do tej masarni. Miał pewnie jakiś swój cel tutaj, ale no ja nie wiem jaki, tylko wam go pokazuję, jakie to jest duże właśnie, długie. A tu się chyba kiedyś piwniczka mieściła, nawet jest dostęp do tego komina, ale ja tam się czołgać nie będę. A teraz przechodzimy do urbexu opuszczonej masarni. Tak szczerze to powiem wam, że się na urbex opuszczonej masarni zbytnio nie przygotowałem, bo jestem tuż od razu po lekcjach i nie wziąłem nawet latarki, więc trochę słabo. I można powiedzieć, że to będzie taki urbex jakby dwuczęściowy. Najpierw pokażę wam z zewnątrz, jak to wygląda, nagram film, a potem postaram się jeszcze w tym, na zewnątrz jak wygląda. I postaram się jeszcze w tym tygodniu przyjechać i też nagrać film, tylko jak to wszystko wygląda w środku. Czy jakby będzie taki, będą dwa filmy po prostu się pojawią, bo no latarki nie mam, a tam jest no trochę ciemno i nie będę wchodził, bo też nie jestem przygotowany. A nie wiem, czy nie ma przypadkiem bezdomnych, ćpunów, innych tego typu ludzi. Więc jakby no dzisiaj tak będzie z zewnątrz taki, można powiedzieć, urbex czy coś w ten deseń właśnie. Ale tak to wygląda. Widać, nie jest to w za ciekawym stanie. Słyszę jakby głosy jakieś, ale to może mi się wydawać. Ogółem taka mała ciekawostka. Da się na ten dach tutaj wejść, ale nie będę tego robił, bo po prostu jest ślisko, można się poślizgnąć, wywalić, coś sobie zrobić, a tego to bym raczej nie chciał. A tak to wygląda wszystko ładnie z zewnątrz. Oczywiście najpierw tutaj urbexował tą masarnię taki pan jeden. Urbexował tą masarnię Urbex Projekt, więc serdecznie cię pozdrawiam z tej strony. Na pewno twój film wyszedł lepiej od mojego, na pewno wyjdzie lepiej. Ale no, dzisiaj wam od zewnątrz pokazuję, jak to wygląda. A jeszcze w tym tygodniu się postaram, a jak nie w tym, to przyszłym, przyjść tutaj z kimś przygotowanym z latarkami i po prostu od środka zobaczyć, jak to wygląda, bo to jest ciekawa budowla. I też poczytać trochę o historii. Tutaj mamy wejście jakby do piwniczki, ale no nie będę wchodził, bo jakby nie. I ogółem tak to się prezentuje. Ten budynek to jest chyba budynek jeszcze z tego co pamiętam XVIII-wieczny, ale pamięć może mnie mylić, więc może być trochę starszy, trochę młodszy, kto wie. Tam by fajne zdjęcie wyszło. Ale no, budynek na pewno jest ciekawy sam w sobie. Ale jak widać większość drzwi jest zamurowana i jest ciężko się dostać do środka. A na pewno są jakieś otwory, jakieś przejścia i na pewno to jest do wykonania tak zwanie. A tak się oto bardzo ładnie prezentuje to, bo widać, że to jest z czerwonej cegły było budowane, czyli no podejrzewam XVIII wiek, no mogło to być wybudowane lub końcówka XVIII, początek XIX, ale nie wiem dokładnie, więc się nie wymądrzam, jak to się mówi. I tak przeszliśmy już taki kawałek i tak to wygląda. Teraz idziemy w tą stronę, potem w tamtą i kończymy. Czyli tak naprawdę dzisiaj jest film taki oględzinowy, obchodzimy to, patrzymy, w jakim to jest stanie, jak wygląda, żeby się lepiej przygotować na przyszłe urbexy. No, urbex, chyba że nagram dwa filmy, bo nie wiem. Ale no, na pewno się tu postaram wybrać i nagrać urbex, jak to wszystko w środku wygląda. Bo po prostu, no tu jest nawet wejście, można zobaczyć, ale nie wiem, czy ktoś jest, czy nikogo nie ma. Nie, tu akurat jest puste i tak to wygląda. Ładna hala. Nawet chyba jest wiadro jeszcze, chociaż nie, czekajcie. To chyba od pieca jakieś części. Więc ogółem tak to wygląda w środku. Widać twórczość Grudziądzaninów. Jak źle wymawiam, to mnie poprawcie. Jest tutaj dosyć często. Ale tak to od środka wygląda, ale jak na razie nie będę spoilerował. To jest film oględzinowy, więc na zewnątrz tylko patrzymy i do środka staramy się już nie wchodzić, ale tak to ładnie wygląda wszystko. Więc no. Też można zobaczyć, tu jest taki baran, tak jakby, czy kozioł. To chyba oznaczało, że tutaj było robione mięso baranie, czy nie wiem, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć.
Ale no, bo są dane segmenty, gdzie były dane rzeczy produkowane i powiem tutaj też, bo się trochę przestraszyłem, bo ta blacha tak lata i wydaje taki troszkę straszny dźwięk, ale no tak, to przechodzimy dalej. Widać, że tu graficiarze lubią przychodzić i dawać swoje arcydzieło. Tutaj chyba mamy głowę dzika lub świni, nie jestem pewien. Ale idziemy dalej. Na pewno ten obiekt był o wiele większy, to się tutaj całe rozciągało, tylko to pewnie zostało wyburzone i tylko ten fragment został, ale kto wie, kto wie. Może coś jeszcze jest, jakieś piwnice się tu ciągną pod ziemią, może coś takiego jest, nie wiem. A teraz możemy w sumie wejść tu zobaczyć. Tak to się prezentuje, widać tam jest wejście do tego. Ale no, ciekawy obiekt, naprawdę. Widać ładnie zachowane płytki nawet oprócz tych, które są pomalowane. Ale jak widać, tu się znajduje wejście jakieś chyba, chociaż sprawdźmy to. Nie, tu nie ma niestety wejścia. Ale coś tam u góry się ciągło. Tutaj było też coś, ale jest zamurowane. Tak samo tutaj. No, mało jest takich pomieszczeń, do których można się dostać niestety. Ale następnym razem jak tu będę, jak nagram drugą część filmu, to postaram się wejść gdzie się tylko da i nagrać wam ciąg dalszy tego materiału. I tak jak widzicie, tak jak mówiłem, tutaj jest właśnie takie, gdzie można sobie wejść. I tam do góry można się wspiąć na ten dach, ale tego na pewno nie będę robił dzisiaj lub w ogóle, bo jestem sam, a samemu to lepiej nie. Tu widać, wszystko jest zamurowane, okiennice były wybijane. W sumie tutaj by się dało wejść, ale to no trzeba będzie spróbować. Ale tak, to jest wszystko zamurowane. No widać, że to był osobny budynek od tego, tu było coś innego pewnie robione. Ale tak jak widzicie, tutaj da się wejść na to, z tego na to i z tego dachu na tamten, ale nie róbcie tego. Niedoświadczonym nie polecam. Tak mówiąc krótko. Ale no, to by było w sumie wszystko. Sorka, że taki miałem podniesiony głos, ale myślałem, że ktoś idzie. Się przestraszyłem lekko. Mam nadzieję, że na nagraniu będzie mnie słychać, bo naprawdę jest duży wiatr, ale staram się mówić głośno, żeby było wszystko w porządku. I mam nadzieję, że to, co jedzie na sygnale, to nie jedzie do mnie teraz. Ale nie widzę nic. Więc powoli będzie, myślę, trzeba się stąd zawijać.
To policja. Jeśli to jedzie do mnie, to mam przesrane. Ale raczej nie. Czyli no taki można powiedzieć, takie oględziny, obejście tego, pokazanie. Postaram się, jak mówiłem, powtarzam się, wiem, przyjść tutaj w tygodniu i nagrać całościowo. Może kogoś mi się uda wziąć. Nagrać urbex opuszczonej masarni. Więc co, w sumie to by było chyba na tyle w dzisiejszym filmie. Tak ludzie mnie ta policja niepokoi, bo tak tu jechali chyba. Teraz są tam i się boję, że zaraz będzie przypał. Ale no nie wiem. No, ale to by było chyba na tyle w tym materiale, więc zapraszam do podsumowania tak zwanie. A i w ogóle zapomniałem napomknąć, że ogółem mam do was jeszcze jeden film sprzed miesiąca, więc ogółem postaram wam się go wrzucić też jak najszybciej mi się uda, ale nie wiem jak to będzie, ale to będzie film z urbexu polskiego bunkra wrześniowego, tyle powiem, no. To byłoby na tyle już. A więc to by było już na tyle. Mam nadzieję, że materiał się podobał. To jest takie oględziny, jak mówiłem. Ja tu jeszcze przyjdę. Postaram się nagrać, wejść do środka. Może uda mi się kogoś ze sobą jeszcze wziąć. No i co? To by było na tyle. Taki krótki filmik, można powiedzieć. Pewnie wyjdzie, nie wiem, 8 minut. Postaram się jak wam najbardziej poucinać, jak się da. Ale tak się to prezentuje. I to jest pierwszy z dwóch albo z trzech filmów. Nie wiem, zobaczymy. Jak mi czasu starczy, to będą dwa materiały, a jak nie starczy, to będą trzy materiały. Więc to by było w sumie na tyle w tym filmie. To ja się żegnam. Cześć i czołem, z tej strony Poszukiwacz Rzeczy Historycznych.